Serdecznie. Tal. Michał Tal, czarnymi. Filip. Mirosław Filip. Mirosław to Czech. To był rok 67, ja go widziałem. 23 lata później to już tak nie wyglądał. Wtedy miał 39 lat, a wtedy miał, o to w 67. No dobra. Tal białymi. W Moskwie grali w Centralnym Klubie Szachowym. Tam był taki centralny klub. I Mirosław Filip wybrał obronę braci Karo i Kano. No, Tal się chwilę zastanowił i poszedł w wariant główny B17, B18, B19. Tiu. Gumularz Cieparinow. Ciekawa partia. No to mam taką podpowiedź w prawym dolnym rogu. Skoczek D7. To wariant B17. O tu zwany wariantem Capablanki, albo z drugiej strony, nie, Capablanca to B18, B19, a ten wariant Smysłowa Petrosjana. Ale to grywał Karpow, to Karpow przywrócił. Najpierw Karpow grywał goniec F5, a potem grywał to. No i tu przychodzimy, żeby na F6 zabić skoczkiem. Tu kiedyś naszego zawodnika spotkało nieszczęście, Parłamowskiego. Po tym ruchu przyszedł i podobno Paweł Piotrowicz Keres zza pleców sięgnął ręką i wykonał takie posunięcie. Podobno. Takie opowieści są. Ten mat był powtarzany, powtarzany. W 73 roku w Mistrzostwach Polski Kobiet był. W każdym razie Tal nie próbował tego. Tal uznał, że przeciwnik może się nie złapać. Uznał klasę. Skoczek GF6 i tu są dwie koncepcje. Współcześnie grywa się skoczkiem na G5. E6, goniec D3, goniec E7, hetman E2, C5, roszada, roszada, normalne ruchy i wieża D1. Wieża patrzy rentgenem na hetmana. Jak widzimy, Tal nie cudaczy, nie czaruje, tylko gra w szachy. Bo w szachy wygrywa się po błędach przeciwnika. I Tal dokładnie to samo robi. Dokładnie to samo robi. Czeka na błędy przeciwnika. Pierwsza niedokładność. Wymiana. Kto wymienia, ten traci. Wieża A8. Widzimy, że póki co czarne są w debiucie. No to goniec, jeden goniec strzela.
Postawimy drugiego, żeby też na króla strzelał. B3, hetman B6, goniec B2 i skoczek F8. Przestraszył się, ale dalej jest w debiucie. W debiucie świadczy o tym, że goniec jest między wieżami. Białe mają połączone wieże, mogą walczyć o linię E. I proszę bardzo, kombinujemy jak Tal. Kombinujemy jak Tal. Tal uznał, że skoczek będzie stał lepiej na E5, a gońca trzeba odsłonić. Teraz znowu widzimy, dwa gońce strzelały. Jeden tu, drugi tu i tu. Goniec D7 wreszcie skończył rozwój, ale skoczek stoi na F8 tak sobie, ten stoi źle. Ale ze dwa ruchy wyjdzie gońcem, postawi wieżę na linii D, wieża na 8 też stoi źle i będzie żył. Wieża AD8. Jak atakować? Panie premierze, jak atakować? Oto jest pytanie. No, skoczek E4. Skoczek E4. Teraz można zrobić dobrą kolejność figur. Ale, i to jest ciekawe, że czarne mają dobrą odpowiedź goniec B5. Wymienią białopolowego gońca. Dlatego Tal zbił gońcem, a hetmana zadysponuje na H5.
I tutaj czarne ma kłopoty. Teraz na goniec B5 nastąpi C4, goniec się musi wracać. Na goniec C6 w ogóle jest niedobrze. Bo to już przegrywa goniec C6 na parę sposobów. Przykład po hetman F3. I zagrał najlepszy ruch goniec C8. Można gońcem wrócić na ósmą linię, ponieważ nie są rozdzielone wieże. To stoi pasywnie, ale nie przeszkadza wieżom. No, to skoczek C4, ale Tal idzie matować. Napad tu, napad tu i napad tu. Jak obronić punkt F7? Można zagrać F6. I co Tal przygotowywał na F6? Oto jest pytanie. Zaraz po partii pokazał. Zaraz po partii Tal pokazał. No i my pokażmy. Tal dałby mata. Tal dałby mata. Najpierw by zaciągnął konisia. Król nie może bić. Wepchnąłby króla do narożnika i dałby takiego zduszonego mata. To, co mu przygotował na posunięcie F6. A na G6 co mu przygotował? Oto jest pytanie.
I to jest problem. Ponieważ dwa ruchy wygrywają. Wygrywa skoczek G6. Czym się nie bije? Hetman E5. Ale wygrywa też skoczek G4. Jeszcze silniejszy. Jeszcze silniejszy skoczek grozi Maciusiem. Oto to jest Maciuś. Ponieważ tu nagle jest ten goniec, o, który kryje czarne pola. Jak się bronić? No można zbić, ale to tylko na chwilkę pomaga. Na F6 to goniec bije F6 i nie można bić. Co jeszcze można? E5. W miarę dobre E5. Hetman bije na E5 i ciężko. Czyli widzimy, ile pięknych rzeczy zostało w bocznych wariantach. To tak się mówi. W bocznych wariantach poza partią. Skoczek G6. I co teraz, panie premierze? Co teraz? Co teraz, panie premierze? I to jest problem. I to jest problem. Nie można goniec G6, bo wieża F8 się broni. Jak wieża D8 i żyje. I żyje. No ale Tal wiadomo co. <clears throat> Przepraszam, ofiarował konisia. Ofiarował konisia, co nie jest do końca poprawne, ale taka typowa talowska ofiara. Ale przeciwnik musi grać najlepsze ruchy. Do tego wziąć trzeba.
Wisi skoczek. Jak weźmie skoczka, to już będzie miał dwa piony więcej. I jak tu grać? I jak tu grać? Wiadomo, że nie, jak się nie broni skoczka, to się przegrywa. E5. Hetman broni skoczka. I jeszcze gra. Co teraz? Kombinujemy jak Tal. Kombinujemy jak Tal. Znowu nie wiadomo co. Można nie wygrać. Wieża D3 może przegrać. Hetman H5 też. Wzbił. Wzbił. I w tej trudnej pozycji należy przeciwnikowi stworzyć jak najwięcej kłopotów. Jak? Co teraz Tal zagra? Co teraz? Co teraz? Znowu można przegrać. Jakieś miękkie ruchy mogą przegrać. Hetman H5. Teraz na hetman F6 nastąpiłoby F4. Wieża H8 przegrywa. I to już biały wygra. Będzie miał 3 pionki więcej. Na wieża D2. Trzeba grać wieża F1 niestety. I czarne mają lepsze szanse, mają figurę więcej. Biały ma dwa szalone gońce, ale mata nie widać. Ale przegrać nie musi. Przegrać nie musi. Jeżeli zagra goniec E4, czarny musi znaleźć skoczek F8 albo hetman B4. I tu Mirosław Filip zagrał słabiej. Drgnęła mu ręka. Zagrał hetman E6, co jeszcze nie przegrywa. Jeszcze nie przegrywa. Jeszcze jest dobrze.
Trzeba przykryć pole G4. Można przez F3, a można przez H3. Jednocześnie tu król ma lufcik, czyli nie ma słabości pierwszej linii. I gdyby zagrał wieża D6, to też by przegrał. Ale zagrał goniec C5 i się stworzyły nowe możliwości. Tu uciekł, goniec D4. Tu Tal sobie przypomniał, że ma jeszcze wieżę, której nie używał. C3 oczywiście jest bardzo dobrym ruchem. Po C3 goniec musi iść na... Przypomniał sobie o wieży. Stała tak cichutko. Ćwierć setki posunięć w narożniku. I kolejna trudna decyzja. Znaleźć hetman F6. Pogoniec D4. Wieża D4. Wieża D4, ED4 i F4. I biały jeszcze nie musi tego wygrać. Jeszcze nie jest łatwo. A tu się pomylił się biedaczek. To już przegrywa. Kombinacja, dwa ruchy. Kombinują jak Tal. W jednej partii tyle kombinacji. Mirosław Filip miał 39 lat, jak grał partię. Zdjęcia Tala z tej partii nie mam. Niedostępny jest. On zobaczył, że ta wieża mu przeszkadza. Wytrącił ją. Gdzie ona ma iść? Gdzie ona ma iść? Poszła na A6. Jeżeli poszłaby na D7, to wieża D3 z ideą wieża F3. Jak obronić konisia? Ale poszła na A6. I Tal zrobił jeszcze jedno posunięcie, które proponuję, kochani widzowie, żebyście odgadli. Do trzech razy sztuka.
Partia grana w Moskwie. W Centralnym Klubie Szachowym Moskwa nad rzeką Moskwą. Port pięciu mórz, jak to mówią. Białego, żółtego i nie wiem już jakiego. Strzelił. Wziął gońca. I nie bardzo można, bo nagle jest motyw geometryczny dla gońca. Motyw geometryczny dla gońca. Jeszcze można upaść w ostatnim krwotoku. No i trzy figury za hetmana i dwa piony. To nie jest mało. To nie jest mało. Tu bardzo dobrym ruchem jest król G1 czy H2, ale co Tal przygotował? Już naprawdę ostatnia kombinacja. Jak wygra jedną figurę, to wygrana jest. A jak wygrać, panie premierze? Ano zrobić widełki. Po tym ruchu się poddał. Nie, po wieża D4 się poddał. Po tym ruchu się poddał, nieuchronnie grozi otakę. Jak obronić punkt F5? Gońcem nie można. Można zagrać król F6, co na chwilę broni. Teraz wygrywa hetman C5 z tej strony na wieżyczkę, ale wygrywa hetman szach. Król musi iść. I znowu F5. I gabelki. Zobaczmy partię na spokojnie od początku. Typowa talowska partia. Zagrał pionkiem. Wybrał mniej forsowny wariant, taki bardziej strategiczny. Tal grał bardzo dobrze strategicznie, a im starszy był, tym lepiej. Tu trzeba uważać, bo tu grożą ofiary na E6 czasami grożą.
No i zaciągnął mu, wprowadził, zobaczcie, biały ma przewagę w rozwoju, czarny ma problemy. Sztuczna pozycja konika. Kiedy ten konik z D7 przestał kontrolować pole 5, ten konik Tala wchodzi gońcem i hetmanem zaraz przyjdzie. I przyszedł. Wygranej nie ma. Pozycja jest w dynamicznej równowadze, ale grać trzeba. Trzeba grać dokładnie. A jeżeli jeden ruch trzeba zrobić 5 najlepszych ruchów rzędu i szansa na to jest, no załóżmy 1 do 2, to już jest 1 do 64, do 32, że się zrobi serię tych posunięć. A jeżeli do wyboru jest 3-4 ruchy, to te procenty spadają jeszcze szybciej. No i huknął mu. I Tal doliczył, że tego nie przegra, że będzie miał rekompensatę. Dwa piony ma.